Siemanko, witam Was na kanale Robert West Digging in U K. Kolejna sobota, zapowiada się piękny wschód słońca za chwilę. Ja planowałem uderzyć na te pola, gdzie trafiłem wtedy tego pozłacanego Rzyma i te cztery srebra zaraz na początku tej farmy, ale niestety świeżo posiane, więc to pole mi odpada, ale pokręcę się trochę tutaj. Zobaczymy, czy tam coś będzie, a jak nie, to idę dalej, kieruję się na te pola, na których byłem w zeszłym tygodniu, gdzie trafiłem pięć sreber. Nic, zobaczymy, co dzisiaj wpadnie. Do pierwszego dołka, hej! czterdzieści pięć czterdzieści sześć. Pierwszy sygnał. Wykopane. Co my tu mamy? Kurde. Coś w tej grudce. O, ja już widzę, że będzie to kawałek stopionego ołowiu. Chyba najczęstsze znajdki tutaj na tej części. Ale wyszło tu srebrne Soldino i srebrny sixpence, więc warto się przejść. Nic, do następnego. Jest pierwsza krągłość dzisiaj. <laughs> Ale niestety proza życia. Taka zwykła podkładka. Piękny sygnał w tej grudce. Kopie się bajecznie miękko. Więc zobaczmy, co za, mamy tu za śmiecia. A nie, jednak nie śmieć. Tylko pierwszy tak naprawdę fant dzisiaj. Tym fantem jest guzik. Taki ładny, gładki arseniaczek.
Także coś jednak jest. Kolejne małe kółeczko. Z drugi arseniak. Też płaski. Ale właśnie o te najmniejsze okrągłe sygnały mi dzisiaj chodzi. <laughs> No to jest guzikowy hat-trick. Z trzeci arseniak. Trafi na guzikową żyłę złota. A powiem wam, już się kurde pogoda, czuć, że jest jesień. Aż mi już łapy zgrabiały. Jest to zimno, bo pięć stopni dzisiaj rano. Teraz przy wschodzie słońca to w ogóle już jest zimno. Ale może za chwilę zrobi się trochę cieplej. Kurde, było tu szukane guzików co kawałek. Taki niefajny sygnał był. Ja mówię kolor. I jest taki naparstek. Dość ciekawy wzór, takiego jeszcze nie widziałem. Pewnie coś dwudziesty wiek, nie będzie nic starego, góry brakuje. Spchany piachem, ale jest coś fajnego. Pierwszy fant inny niż guzik dzisiaj. sto cztery, sto pięć. Kupiemy. Czyżby była pierwsza moneta dzisiaj? Albo jakaś blaszka. Zaraz się dowiemy. Orzesz. Jednak falstart. Jakiś kawałek stopionego brązu. Nic ciekawego. Tu był ten kawałek brązu. Tutaj sygnał na powierzchni. Jakieś pierwsze kółko, nie wygląda to na guzik. Monetę też ciężko w tym dostrzec. Ale bardzo mi się wydaje, że może to być Rzymek. Wydaje... Ta! <laughs> Jest Rzymek, kolejny Rzym z tego pola. W sumie trzeci, tak, tutaj widać stojącą postać. Tutaj resztki popiersia, ale strasznie zjedzony, kurde. Takiego zjedzonego Rzyma jeszcze nie widziałem. Także ostatnie wypady Rzymem stoją. Nic, chowam fanta, lecę dalej. Mam nadzieję, że będzie widać. Taki widok, ktoś sobie lata balonem nad polami. O, teraz będzie lepiej widać, zrobię wam zaraz zbliżenie.
No i tu spod krzaczka wykulało się kółko z dołka. Wygląda na to, że będzie moniak. A nie, jakiś numerek narzędziowy. Coś w tym stylu. Chociaż po kolorze to wygląda, jak to był moniak kiedyś. Na chwilę obecną tego nie jestem. O, B. Czyli nazwisko farmera. Pewnie jakiś żeton farmiany. Ciekawa znajdka w sumie. Nic. Jeszcze zostało mi siedemset metrów do tego pola, na którym byłem w zeszłym tygodniu. Tak robię sobie dzisiaj bardziej spacerek rekreacyjny niż jakieś konkretne poszukiwania, bo nie znam żadnych spotów na tych polach. Wszystkie, które znałem, są wyczyszczone. Więc trzeba zobaczyć, czy po tamtej stronie farmy też nie jest już zasiane. No niestety pola z zeszłego tygodnia już zasiane, także na nie nie mogę wejść. Kręcę się tam, gdzie znalazłem tego tripensa. I tradycyjnie mam ołowianą kulkę. Tutaj jeszcze na świeżo w dołku. Ja już widzę, co to będzie. Pewnie też się domyślacie. Teraz już widzicie na pewno. Był to złocony guzik. Z tej strony złocenie się zachowało, z tej jak zwykle nic. Kurde, coś słabo z monetami dzisiaj. Czy bym wrócił tylko z tą jedną, co ma... O, tu nawet napisy widać, że lepiej go nie myć wodą, bo przestanie być widać cokolwiek, no zejdzie do końca. Ja mam tu atak jakiegoś kundla. A zobaczcie, jaki wielki Rzym. Kurde, taki sygnał tutaj pominięty, taki się uchował na tym polu. Jestem na tym, na którym walnąłem hammerowego hat-tricka. Mówię, przejdę się przez nie, skoro już specjalnie nie ma gdzie chodzić. No najlepsze nie ma wstępu. No kurde, to dzisiaj dwie monety, dwa Rzymy. Rzadko się zdarza. Na razie słabo widać, ale zobaczmy, bo chyba jest hammer. Jest! Jest, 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 jest hammer. Straszny zajazd. Ale jak widać, srebrna passa trwa. Chyba nie widzę, kurde. Hmm. Będzie tu coś widać, czy nie będzie? Coś jakoś nie mogę go rozpoznać.
Powiem wam, patrzę tak sobie na tego hammera, bo ewidentnie jest to coś innego niż miałem zawsze do tej pory. I tak przyjrzałem się literką. Jest to Maria. Prawdopodobnie Groat. Czyli jest moja pierwsza taka, to znaczy druga już, ale pierwsza taka już względna królowa Maria. Także teraz trzeba poczekać, aż trafi się taka całkiem czytelna. Jest! No kurde, jakby zobaczcie, co się działo w zeszłym tygodniu. Teraz jest kolejny fant z mojej listy życzeń. Dobra, to pole jak zawsze było ciche. To jednak tutaj koło tego słupa to jest ładny spot. Miałem chyba kolejnego moniaka, tym razem jakiś cienki miedziak. Pewnie jakiś token albo coś. Niestety po tylu latach w ziemi, mielony pługiem, sypany nawozami, stracił swój blask i jest tylko gładką blaszką. Jest kolejny naparstek. Ten już niestety trochę bardziej sponiewierany, ale za to ma górę na miejscu. Jest już drugi dzisiaj, dwóch jeszcze nie wykopałem. Kurde. Jeszcze nie wyciągany. Taki sygnał sobie idę powoli. Widzicie? Kogo my tu mamy? Co to jest? O, ale wycieruch. Kurde no. A nie, to nie będzie hammer jednak. To będzie love token z Sixpence'a Williama trzeciego. Kurde, szkoda, że wytarty, aby było tak fajnie, jak były dwa czytelne srebra. Ale kurde, tak tu nigdy nic nie wychodziło na tym polu, a tutaj dzisiaj od razu dwa. Uff. Się już zawijam. Muszę zapamiętać miejsce, w którym to wyszło. Się tu pokręcić następnym razem. Siemanko, witam Was bardzo serdecznie na podsumowaniu. Oto co udało mi się znaleźć na tym krótkim wypadzie. Z kilkanaście guzików. Zresztą tego, jak widzicie, u mnie nigdy nie brakuje. Z ciekawszych rzeczy jest kawałek kółka od uprzęży z brązu. Taka fajna patyna, widać ręczną obróbkę. Dwa naparstki, jeszcze dwóch mi się nie udało wcześniej znaleźć. Tutaj taki bliżej współczesności, standardowy wzór. Tutaj niestety brakuje góry, ale zobaczcie, wzór taki zupełnie inny niż wszystkie. Takie kropeczki, kilka monet. Tutaj ktoś przyrobił sobie miedziaka na token. Prawdopodobnie ze swoim inicjałem, niestety nie widać, co to było, pewnie przed zrobieniem z tego tokena była moneta wydarta na gładko. Tutaj jakiś cienki miedziak.
Tutaj bliżej niezidentyfikowany. Miedziak pewnie George drugi w swoim standardowym stanie. Tutaj bardzo fajny rzymski dupondus. Z tyłu postać się zachowała, z przodu niestety patyna się ukruszyła i nie widać popiersia władcy, więc nie pójdzie go zidentyfikować, ale widać bardzo dokładnie, co to było. Tutaj taki mały zjedzony Rzymek również, ale bardzo dobrze widać, że była to rzymska moneta. Najbardziej tutaj z tyłu po tych stojących postaciach. Tutaj popiersie też taki typowy rzymski kształt. No i dwa sreberka. Drugie już na samym zejściu praktycznie z partyzanta. Wygląda to na srebrny Love Token z Sixpence'a Williama trzeciego. Taki jakich wychodzi wiele. Bardzo charakterystyczny kształt. Szkoda, że nic się nie zachowało. No i fant wypadł z tej przechodzonej miejscówki. Jest hammer, niestety strasznie zjedzony, ale parę rzeczy bardzo ładnie mówi, co to jest. Tutaj literka S, po literce S znak mennicy, pomegranate, czyli owoc granatu. <clears throat> I było to gdzieś tutaj Maria, czyli jest to Mary pierwsza, grot, czyli cztery pensy. Co nieco się na tej monecie zachowało i co jest ciekawe, te monety, z czego słyszałem ostatnio, rozmawiałem z chłopakami, bili tylko przez dwa lata, dlatego jest je tak ciężko znaleźć, a mi się udało już w sumie drugą. Mam nadzieję, że kiedyś wpadnie też taka cała kompletna. Nic, dzięki, że oglądaliście. Pamiętajcie zostawić jakiś ślad po sobie, łapkę w górę i komentarz. A jeśli jesteś nowy na kanale, nie zapomnij wcisnąć subskrypcji, żeby być na bieżąco z nowymi materiałami. Trzymajcie się, hej!